Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam zdrapeczki o wartości sześćdziesięciu złotych i mam moje ulubione pracochłonne krzyżówki X X L. Zostawiłam po trzy literki do odsłonięcia. Mam jeszcze za dziesięć złotych ekstra linię i mam dobrą wiadomość, ponieważ mamy tutaj jedną linię, a zostawiłam jeszcze sześć symboli do odsłonięcia, więc no. I mam jeszcze mojego ostatnio niezawodnego playbooka. Specjalnie pojechałam do innej kolektury i wzięłam zdrapeczkę z innej paczuszki. Ciekawe, czy się opłacało. I co? Może zważywszy na to, że wiem, że ekstra linie będą wygrane, może sobie przejdziemy do krzyżówek. I tak, tutaj w krzyżówce pierwszej mamy dwa słówka Jezus i Zawieja. W krzyżówce drugiej mamy tylko rewie, a natomiast w krzyżówce trzeciej mamy tylko mszę. Więc taki, taka religijna zdrapeczka nam się wkradła i Jezus i mszę. Może to oznacza jakąś fajną wygraną. Wezmę sobie do drapania tego badylka, ponieważ on naprawdę fajnie sobie radzi z tymi krzyżówkami. Dobra, co my tu mamy? Mamy literkę G. Aha, do bonusu nam brakuje literki C. G. Czy wy tutaj widzicie G? Bo ja szczerze nie, niestety. Tutaj G mamy w agencie i w dogu. I to tylko tyle. A G tutaj mamy w Ugandzie. Ok. Przedostatnia literka. H. I idźcie wy. Mamy tak w Hezjodzie, w Hanie, w Hacjendzie. E, tutaj mamy w Echo. No niestety, ale tak ta literka H jest niepomocna. I mamy jeszcze w ruchu. E, dobra. Chyba w Szynio. I ostatnia literka. Myślałam, że C. Mamy O. No dobra, czy coś z tego wyniknie? Potrzebujemy tutaj jeszcze jednego słówka. O, i mamy. Jest Jezus, Zawieja i Zorza. Świetnie, ok. Może coś jeszcze dołączy. Tutaj brakuje nam N w Joannie. Chyba nie było, nie było. No ale takie spoko. Super. Lombardia. Tutaj mamy O w Teofilu, w Azocie, w Dogu, w Mediolanie, w Poście, Oponie, I tyle, nie? Więc mamy tutaj chyba tylko jedno słowo. Dalej jest to rewie. I tu mamy drugie słówko mm, osa. Tak, mamy osa. O, mamy jeszcze w zoologii, w dnie, w jonosferze oraz w Brnie. Ale niestety nic nam się więcej nie tworzy, ale dyszka jak zawsze jest pocieszna. Mamy literkę O O, O O, czyli że coś jednak pominęłam. No, ludzie, pomóżcie mi. <laughs> Jezus zawieja, zorza. E, dobra, nie będę przedłużać, poczekajcie chwilkę, ja się rozprawię z tą zdrapeczką na osobności. Dobra, zdążyłam tylko tą zdrapkę wziąć do ręki i się bardziej przyjrzeć i już oczywiście wszystko widzę. Nie wiem dlaczego, ale zgubiłam to słówko e, forum. No i naprawdę świetnie, mamy dwadzieścia złotych na tej zdrapce. Jeszcze raz forum, zorza, Jezus zawieja. Ekstra. A tak z ciekawości, w wycieku było pięćdziesiąt złotych. No niestety, nie tym razem, ale dwie dyszki także cieszą oko. Ok, kolejna krzyżóweczka. Tutaj do bonusu nam brakuje Berlin, też my, do bonusu brakuje nam Berlin. Znaczy no w sumie do bonusu brakuje nam Berlin, tak poza tym brakuje nam literki R. Więc jakaś szansa tam jest na to wszystko. I tak, w krzyżówce pierwszej mamy słówko pilawa, w krzyżówce drugiej mamy hienę i takie długie słowo bielizna, a w krzyżówce trzeciej mamy słówko, właściwie imię Liliana. Więc jedziemy dalej. Czy będzie to R? Mamy R, no proszę Państwa. Wow, czyli trzy zdrapki są już na pewno wygrane, a ciekawe co tam w playbooku czyha. No okej, świetnie. Wow. Dobra, to jedziemy. Tutaj mamy R w recitalu, krokodylu, w rumie. A co ciekawe, to były dwie ostatnie zdrapeczki z kolektury. Chciałam wziąć więcej tych krzyżówek, ale nie było, więc wzięłam ekstra linię. I mamy tak, zdrapeczkę z numerem cztery i zdrapeczkę z numerem siedem, więc trzy, co trzecia zdrapka. Okej, mm, tak się tym wszystkim zajęłam, to chyba wszystko z R. Tutaj mamy R w repertuarze. Mhm, tutaj mamy R w ramie. I co? I dalej. Intercyza w krzyżówce trzeciej. Turkawka. Karabela.
I Eufrat. No ciekawe, czy coś się sumuje. Jeszcze nigdy nie miałam w ogóle, tyle zdrapek wydrapałam w życiu, a jeszcze ani razu nie miałam takiej wygranej, że mi się bonus na przykład z czymś tam sumował. Nie, sorry, raz jak miałam siedemdziesiąt złotych, no ale to jest naprawdę rzadkość. Fajnie by to było powtórzyć. Co my tu mamy? Mamy tutaj S. Mamy w skazie Samum. I chyba tyle. Tutaj S mamy w indeksie i w sobocie. Sobota, fajny dzień tygodnia. Tutaj nam się utworzyło drugie słówko osa. I chyba tyle. No dobra. To ostatnia literka. Y. Y mamy w kocyku. Mamy drugie słówko obcy. Jeszcze jest w tymie. Krokodyl. Tutaj mamy w krytyce. Mhm. Tutaj trzeci mamy w intercyzie. Nawet F nie było. F wydawało e, fajne. Tutaj zapomniałam o S. Też fajną wygraną, bo były cztery słówka, no ale nie tym razem. A tutaj oprócz tego jednego Y to już nic nie widzę. No i fajnie. Ogólnie lubię, jak w tej krzyżówce za dziesięć złotych trafia się bonus, ponieważ tutaj może być wszystko od dziesięciu złotych po jakieś naprawdę fajne e, wygrane. A co tym razem będzie? Na dziesięć złotych. <laughs> Ale i tak naprawdę nice. Ok. Zdrapmy sobie kontrolne, może się okaże, że jest inaczej. Jak w tamtym przypadku, no ale nie. P P. Jeszcze sobie tylko numerek pozwolę zdrapać. Ok, no i tak fajnie. Jak na dwie ostatnie krzyżówki z kolektury i obie wygrane, to jest naprawdę very, very nice. No i ta nasza ekstra linia. Zostały, zostało sześć symboli do odsłonięcia. A już mamy linię. Wiatraczek jest, tak jest, sakwa jest oraz okulary są. Fajnie, gdyby wpadło serduszko albo rower. No, oczywiście inne tam jakby na przykład, nie wiem, klapki wpadły, chyba z czego pamiętam, to byłoby naprawdę dużo linii. Więc może trzymajmy bardziej kciuki za te klapeczki. A co z tego wyniknie? Mamy monetę i moneta jest tylko tutaj, z czego pamiętam. Następnie, o, mamy serduszko. Bardzo fajnie, mamy kolejną linię. I to jest chyba jedno serduszko. Tak, sprawdzajcie ze mną. Tak, jedno. Dobra, cztery ostatnie. Popcornu yy, nie ma.
Klucz. Kluczy troszeczkę było, aczkolwiek nie dają niestety wygranej, ponieważ już sobie tak analizowałam zdrapeczkę przed rozpoczęciem nagrywania. No i dwa ostatnie. Co tu będzie? Mamy parasolkę. Parasolka niestety nic nie daje. Fajnie, jakby może słonik spadł. Mhm. No i co tu będzie? Mamy dzwonek, którego w ogóle niestety nie ma. No dobra. Więc mamy sobie dwie linie. I ciekawe, czy tu będzie dwadzieścia złotych, czy coś więcej. Tutaj mamy dyszkę. A tutaj też dyszka. Więc dwadzieścia złotych, ale naprawdę nice. I co ciekawe, zaraz Wam powiem, tylko sobie zdrapię litery kontrolne i te numeracje i tak dalej o zero sześćdziesiąt dziewięć. Bardzo fajnie, dokładnie R, R, R jest wygrane. I tak, zdrapeczka, krzyżówka z numerem siódmym oraz ekstra linię z numerem siódmym, więc naprawdę ogólnie wystrzegam się siódemek, jeżeli chodzi o zdrapki, wolę wybierać jakieś inne e, numerki zdrapek, no ale tym razem siódemeczki naprawdę okazały się szczęśliwe. No i mamy tutaj naszą gwiazdę programu, Playbooka z numerem osiemnastym. I sprawdźmy, co tutaj Playbook dla nas zgotuje. Ogólnie jakby Playbook wygrywał, to byłby naprawdę szał, ponieważ by były wszystkie zdrapki wygrane. cztery na cztery, ale jakby jednak Playbookowi się nie udało, to w sumie nic się nie stanie, ponieważ minus nie będzie straszny. Wiecie co? Zacznę sobie jak zwykle od szmaragdowej, <laughs> ponieważ jak drapię Playbooka od szmaragdowej, to zdrapeczka się tak jakby zaczarowuje i jest wygrana. Przynajmniej do niedawna tak było. A jak będzie dzisiaj? Sprawdźmy. Szukamy trzech siódemek i mamy już na wstępie siódemkę. Szafir, monetę i koronę. Trofeum, siódemeczka, prezent, worek, gra trzecia siedem, kufer, złoto, no, no, no. Gra czwarta perła, siedem, plik, kufer. Co tak słabo w te siódemeczki, w ogóle jedna siódemka w każdym. O, teraz ruszyło, dwie siódemki. Czy będzie trzecia? Niestety. Gra szósta, siedem. Garnek siedem, może tutaj będzie siódemeczka? Niestety. I gra ostatnia, siedem, portfel, złoto, siedem oraz plik. No, czyżby passa w playbooku została przerwana?
Teraz sobie może skoczymy do topazowej. Szukamy trzech identycznych bądź trzech siódemek. Mamy lustro, prezent, pierścionek, pierścionek, no i dzwonek. Perfumy, perfumy. O! <laughs> Nie wiara, ten playbook to jest po prostu... To jest cud nad Wisłą. Masakra. Masakra, pozytywna masakra. Prezent, szminka. Świnka, lustro. Róża, perła, podkowa, podkowa i podkowa. Złoto, złoto i korona. Moneta, korona, plik, plik i plik. Tak, to jest chyba ten rytuał. Zawsze drapię najpierw szmaragdową, potem topazową i zdrapa wchodzi. Elo. Nie wiem, czy tu u każdego wyjdzie, ale ja mam takie specyficzne szczęście do tej zdrapki. Nie no, myślałam, że ona będzie przegrana, naprawdę. A tu znowu, ale super. Portfel i złoto. Korona i korona. Złoto, lustro. Pierścionek, worek. Moneta, worek. Portfel, perła. Perła, zegarek. Pierścionek, kufer. No i lustro, więc tutaj będziemy mieć tylko jedną wygraną. No dobra. Pewnie to będą trzy dyszki, ale i tak świetnie. Wszystkie zdrapki wygrane na odcinku. To się zdarza normalnie raz na milion lat. Może chociaż y, dzisiaj spotkam ten mój upragniony rubin w zdrapce rubinowej, ponieważ zawsze jest siódemka. Mamy kufer, monetę, y, perłę, zegarek. Tutaj mamy koronę, worek, pierścionek, portfel. Jest siódemka i kolejna siódemka. Hmm, no dobra. Szafirowa. Szukamy sobie tak, osiem, y, ósemki, dwadzieścia pięć, piętnaście i jedyneczki. A mamy dwadzieścia dziewięć, cztery, dziewięć, trzy, dziewiętnaście, osiemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem oraz trzynaście, więc tutaj też nie ma wygranych. I pozostaje nam już ostatnia diamentowa, w której szukamy portfela. A mamy zegarek, lustro, perłę, monetę, worek, tak może dokładniej odsłonię, perfumy oraz złoto, no raczej trzydzieści złotych.
Tutaj nic nie ma. No to co? No to odsłaniamy sobie wygrane. Tutaj mamy trzy wygrane, dokładnie piątal, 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 czyli piętnaście. Tutaj były tylko korony, dwadzieścia. I tutaj były dwie siódemeczki na samym koniuszku, więc trzydzieści złotych, ale tak czy owak naprawdę szał. Playbook dalej w formie. Nie wiem, ile jeszcze będzie mnie zaskakiwać, ale oby jak najdłużej. Więc dzisiaj naprawdę wyjątkowy odcinek, można byłoby rzec, że jeden na tysiąc odcinków. Może trochę przesadziłam, może na sto, może na pięćdziesiąt, to naprawdę to jest rzadki widok, ponieważ wszystkie cztery zdrapki wygrywałem. Wszystkie, a wszystkie. I do tego jeszcze jesteśmy na plusie, ponieważ tutaj mamy dwadzieścia złotych, tutaj też dwadzieścia, to czterdzieści, pięćdziesiąt, yy, osiemdziesiąt złotych na wydane sześćdziesiąt, więc taki delikatny plusik, idealny. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. No i co? Co mogę więcej powiedzieć? Chyba to, że dzięki wielkie za obejrzenie i zapraszam Was do kolejnych odcinków zdrapkowych. Pa!